Mam tutaj takiego kolegę malutkiego, który skorzystał. Pomachaj. Powiedz привет.
Привет.
<laughs> Skorzystał, będąc w szpitalu, z dwóch produktów, ze stopu i z altu. I powiedz, jak ci smakowały te cukiereczki, co, cio, co ciocia wam dała do szpitala. O te różowe. No, pokaż, jakie ty cukiereczki brałeś. Pokaż te tutaj, który kolorek.
Тобі дати таблетку?
No, no to daj, daj, daj tutaj.
<laughs>
Pokażemy. Tak. Tak, tak, to tutaj pokażesz. Pokaż. O. Ten różowy kolor to jest alt. I powiedz, jak ty zachorowałeś? Powiedz, powiesz nam, co się stało?
Я не знаю.
<laughs> Nie, no po prostu najpierw było przeziębienie, a później się okazało, że jest jakiś wirus, który, no tak, rotawirus, który no, zniszczył troszkę zdrowie naszego kolegi.
Mhm.
Powiedz, jak się nazywasz? Powiesz? No powiedz. Danielek, Danielek.
Я не
I Danielek po pięciu dniach brania właśnie stopu i relaksu doszedł do siebie.
Pięknie.
Także, także był w szpitalu, chcę powiedzieć, że był w szpitalu, ale dzięki temu łagodniej przeszedł chorobę, bo inne dzieci jeszcze zostały, a on wyszedł szybciej. To taki jeden przykład z Danielka. A ja chcę powiedzieć też o sobie, bo właśnie stop brałam na przykład na ból kolana. Bardzo mnie bolało kolano i właśnie ten stop, biorąc dwa razy dziennie, nawet trzy razy czasem dziennie, pomagał mi w tym, że nie odczuwałam tak bólu. A ból był niestety no, taki, że no, musiałabym być na takich lekach poważnych, takich lekach typowo przeciwbólowych, mocnych.
Mhm. Czyli obciążających, czyli obciążających dodatkowo.
U nas jak jest mocniejszy.
Tak. Mhm. Tak, bo tutaj można też dodać właśnie przy takiej okazji, jaka jest ogromna różnica, że zobaczcie, można wziąć zdecydowanie więcej drażetek, kiedy są stany zapalne, kiedy tego sytuacja wymaga i nie ma tutaj skutków ubocznych, a teraz wyobraźcie sobie te ogromne dawki przeciwbólowych tabletek, które mają takie wskazania, jakie to jest stężenie tego, co co degraduje nasz żołądek przy okazji, nasz układ trawienny, czyli jaki niesamowity walor tutaj przy okazji trzeba po prostu podkreślić, bo to jest bardzo ważne, że tak jak Martusia powiedziała, zobaczcie spektrum działania tych drażetek i, i, i jak jest stan zapalny kolana, ale też jak jest rotawirus. Zobaczcie, jakie jest spektrum działania tego. Także Martuś, bardzo, bardzo dziękujemy. Dziękujemy też Danielkowi czy Dawidowi.
Jeszcze sekundę, bo jeszcze powie dwa słowa Galinka. Galinka, chodź powiedz dwa słowa, jak tobie, jak...
O, super.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Nie wyłącz.
Tu jest Ela, tu jest Żana.
Hello.
Hej.
Привет, привет. I Galinka też chce powiedzieć, że szyb, właśnie, że Danielek szybciej wyszedł do domu, biorąc stop i relaks w szpitalu.
Да.
Ви можете говорити, я вас переведу, будь ласка.
Stop relaks out.
No to, to powiedz, na
<laughs>
Доброго дня.
co zachorował Danielek.